Siemanko! Witam Was serdecznie w drugi dzień świąt. Jak widzicie, pogodowy rollercoaster dalej trwa. Jest mega zamieszanie w ostatnich dniach. Wigilia na przykład. Rano przywitała mnie naprawdę grubą warstwą śniegu. Zasypane wszystko było łącznie z ulicami. Kilka godzin później już było 6 stopni na plusie i dosłownie lało. Także na wieczór po śniegu nie było śladu. Pierwszy dzień świąt z rana znowu był śnieg i lekki mrozik. A dzisiaj drugi dzień świąt nad ranem temperatury poniżej 10. No ale efekt tych opadów deszczu i tego mrozu jest taki, że ulice niezbyt bezpieczne dla roweru. Jeszcze te główne to w miarę już przejezdne, fajnie wyglądają. Natomiast wszystkie boczne to lodowisko. W lesie nie wygląda to lepiej, bo pod warstwą śniegu jest lód. I pomimo wielkich chęci i planów, żeby wsiąść na rower w ten drugi dzień świąt i cośkolwiek pojechać, postanowiłem <laughs> pokierować się rozsądkiem i tym razem odpuścić. Bo bardzo bym nie chciał na koniec roku się gdzieś wywalić i połamać. Tym bardziej, że w styczniu mam nadzieję, że uda się jeden czy dwa jakieś plany zrealizować, więc fajnie by było zdrowie i sprawność zachować. <laughs> Także zamiast rowerka dzisiaj będzie spacerek, tak z 10 km może, w pięknej zimowej scenerii. Jak macie mi ochotę potowarzyszyć, to zapraszam. Niecały tydzień i nowy rok przed nami. Nowe wyzwania, nowe możliwości. <laughs> Tak więc z okazji tego rychło nadciągającego nowego roku wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, realizacji celów, planów. Niech to będzie rok jeszcze lepszy niż ten, a przynajmniej nie gorszy, bo mam nadzieję, że aż taki straszny ten mijający dla was nie był. Także niech się spełni to, co chcecie, żeby się spełniło.
Fajnie. No to co, skoro już o końcówce roku wspomniałem, to można by się nawet pokusić o jakieś małe podsumowanie tego mijającego czasu. Nie ma co ukrywać, że kolejny rok z rzędu było trochę dziwnie, głównie przez to ogólnoświatowe szaleństwo pandemii, ale ten temat sobie darujmy. Było dziwnie, a mimo wszystko było aktywnie i trochę rzeczy fajnych udało się zrobić, a trochę nie. Ale to już standard i co roku tak jest, że nawet jak sobie coś tam poplanuję, to tylko część z tego uda się realizować. No główny plan na ten rok mi nie wypalił, a tym głównym planem to była trasa 500 km. No tak się wszystko poskładało, że czas, w którym sobie wyznaczyłem na realizację tego, no to jednak musiałem być w pracy, zmienić plany urlopowe i nie mogłem tego zrobić. Później mi się jakoś tak <laughs> nic nie składało, żeby się za to wziąć. Także po prostu w pewnym momencie stwierdziłem, że odpuszczam i przekładam to na rok kolejny. Ale zamiast tego kilka innych świetnych rzeczy jednak zrealizowałem. O, jedną z tych rzeczy to była oczywiście całonocna jazda i wizyta nad jeziorem Czorsztyńskim, objazd całego zbiornika. No było świetnie, to jednocześnie była najdłuższa wyprawa moja w tym roku, czyli 370 km. Także pod względem długich dystansów ten rok to był taki słaby, można powiedzieć, bo tam chyba jedna trzysetka, jedna to 370, kilka tras po 200 parę. Kilometrowo ten rok można powiedzieć, że wyszedł ciut słabiej niż poprzednie. Ja wam wrzucę może gdzieś na koniec ten filmik ze Stravy.
Ale według niej tam mam przejechane tak for fun jakieś 9000 chyba 300 km. Plus do tego trzeba dołożyć tam 3000 z hakiem dojazdów do pracy nierejestrowanych na Stravie. Także średnia roczna 12 tam wyszła. W tym roku była też jazda MTB po górach. W tamtym roku byłem tylko raz. No a w tym kilka tras zrobiłem. Niektóre wymagały <laughs> pchania, chodzenia. Jeżdżenia tam było tak może pół na pół. Ale tak to wygląda w górach. Więc 100 kilometrów się nie dało napić. Za to widoki, przygoda były niesamowite. No i dobre 100 kilometrów zrobione na górskich szlakach pieszo. Więc to też takie dni, które teoretycznie mógłbym wziąć rower i na szosie wykręcić 300-400, a ja zamiast tego robiłem 25-30 w górach z buta. Coś za coś, ale nie żałuję, bo w tym roku rozpocząłem tą przygodę z wędrowaniem po górach i muszę powiedzieć, że jest to fantastyczna rzecz. Polecam tym, którzy jeszcze tego nie robili. Ja na pewno będę to kontynuował i to mam nadzieję już w najbliższym czasie. Więc chodzenie po górach, jazda MTB po górach, to wszystko sprawiło, że kilometrów jest może mniej, ale zabawa i czas spędzony na świeżym powietrzu są wcale nie mniejsze. A ta różnorodność różnych aktywności sprawiła, że było jeszcze ciekawiej. Boczna droga. Jak widać, asfaltu nie widać. <laughs> A jeśli chodzi o rok przyszły, to tym razem postanowiłem, że nic konkretnego nie będę planował. No, wspomniałem wcześniej, że to 500 przeniosłem na ten przyszły rok. Ale to też zobaczymy, jak się sprawy ułożą, jak wszystko pójdzie tak, jak powinno, jak się wszystko zgra w czasie, to oczywiście będę chciał spróbować przejechać ten dystans. Natomiast jeśli coś tam nie wypali, to też tragedii nie będzie.
Ale żadnych konkretnych planów nie robię. Chociaż jak najbardziej chciałbym jak najczęściej w góry jeździć, żeby po nich chodzić, żeby po nich jeździć, żeby spędzać tam czas. Jeszcze sporo szlaków mam do przejścia, sporo dróg do przejechania. No, super by było, jakby się udało znowu na Czorsztyn pojechać. Może w końcu rowerem do Zakopca dotrzeć. Też trochę może Małopolski. Już nie mówiąc o Bieszczadach, ale to wiecie, to wszystko są bardzo, bardzo luźne plany. W zależności od okoliczności, okazji i możliwości. To tak będę starał się coś tam realizować. Cóż, to tyle z mojej strony, jeśli chodzi o mijający właśnie rok. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście w tym czasie ze mną. Zostańcie w zdrowiu i do zobaczenia w 2022. Hej!